Dariusz Ćwiklak, zastępca redaktora naczelnego tygodnika Newsweek Polska. Dzień dobry.
Witamy cię serdecznie.
Dzień dobry.
Chcieliśmy zacząć od międzynarodowych spraw, no bo oto Donald Trump po raz pierwszy, administracja jego no, nakłada sankcje na mm, Rosję de facto, jeśli chodzi o tą drugą kadencję trumpowską.
Tak, dzisiaj dowiedzieliśmy się nad ranem, że sankcjami zostały obłożone Łukoil i Rosnieft, czyli dwie największe firmy petrochemiczne. Trochę można by zażartować, że <laughs> trochę już jest po ptokach, dlatego że Ukraińcy skutecznie nakładają te sankcje, bombardując kolejne rafinerie w Rosji. Naprawdę nie ma, nie ma dnia, żeby nie pojawiało się takich informacji, czasami nawet kilka, że gdzieś naprawdę i to w bardzo dalekim zasięgu, czasami po kilka tysięcy kilometrów od granicy z Ukrainą, nagle wybucha rafineria i potem się okazuje, że to niby był planowy jakiś tam, planowa historia, a potem się okazuje, że tak bardzo planowa, że ona jest właściwie wyłączona z użytkowniku, z użytkowania.
Taki plan remontu, tak.
Tak. Um, Około dwadzieścia procent mocy produkcyjnych, mocy przetwórczych Rosji zostało w ten sposób już wyłączonych, tak się ocenia.
Hmm.
Co jest bardzo dużo. Do tego stopnia, że już słyszałem, że nawet Rosja zaczęła importować benzynę. Bo no, bracia Chińczycy prawdopodobnie, poza tym tam jest ten wianuszek jeszcze byłych republik, które, które na pewno udzielają bratniej pomocy.
A skąd? Ze Stanów Zjednoczonych?
Natomiast no, rzeczywiście jest to, jest to ewenement, jeżeli tak duży, jak to kiedyś określił, stacja benzynowa z, uzbrojona musi importować benzynę, bo są gigantyczne kolejki przed stacjami benzynowymi, to, to jest to bardzo, bardzo skuteczny element nacisku na, na Władimira Putina.
Stacja benzynowa. Mhm. No właśnie. A powiedz, jak sądzisz, na ile to jest powiązane z tym, że jednak nie dojdzie do spotkania w Budapeszcie, bo coś tam się popsuło, czy to jest bezpośrednio powiązane właśnie z tym, że w końcu Donald Trump przejrzał na oczy, czy to jest jakaś ściema?
Nie byłbym aż tak odważny, żeby kusić się o stwierdzenie, że znam strategię Donalda Trumpa, bo jak wiemy, tą strategią jest tak zwana strategiczna niepewność, czyli <laughs> nikt nie wie, co...
Chaos. <laughs> Chaos plus.
Tak, nikt nie wie, co, co Donald Trump zrobi i skaczemy z takich jednych ekstremów, czyli że już za chwilę sprzeda tomahawki Ukraińcom, po to, że po, po takie ekstremum, że dzwoni do Putina i umawia się z nim na szczyt, a dwa dni później się dowiadujemy, że tego szczytu nie będzie, bo tak dobrze poszła rozmowa wyprzedzająca Marco Rubio z Sergiejem Ławrowem, że nic z tego na razie nie wyjdzie prawdopodobnie i to już jest oficjalnie powiedziane.
Mhm.
E, więc e, To jest jedna z metod, moim zdaniem, gry Trumpa. Tak bardzo rozedrgać uczestników tych, tych transakcji, że w końcu jakiekolwiek ustępstwa bądź takie światełko, które uznają, że, że okej, to jesteśmy...
Mhm. Mhm. Czyli spotkanie miało być na Węgrzech, ale w sumie czeski film, nikt nic nie wie i...
Trochę tak, trochę tak.
Mhm.
Więc wydaje mi się, że Donald Trump, myślę, jest bardziej skupiony teraz na demolowaniu Białego Domu i budowie, <laughs> budowie sali balowej. Tak, gdybym miał określić,
Tam demolowaniu, no po prostu przebudowa jest.
no przebudowa jest tak duża, że miało nie być zniszczenia, się okazuje, dzisiaj rano się okazało, że całe wschodnie skrzydło idzie.
Coś się zniszczyło.
Za kilka dni go już nie będzie i będzie tam budowana sala balowa za drobne ćwierć miliarda dolarów.
Nie będzie spotkania w Budapeszcie, za to będzie przebudowa. Natomiast u nas będą spotkania partyjne w weekend. No i też się szykuje taka przebudowa.
No jest ofensywa programowa tak zwana. <laughs> Ofensywa programowa i ofensywa fuzyjna, bo w przypadku Platformy Obywatelskiej, właściwie Koalicji Obywatelskiej, to będzie sformalizowanie tego wieloletniego już związku z Nowoczesną, e, Inicjatywą Polską, tak.
I inicjatywą polską. Ktokolwiek pamięta to jeszcze w ogóle.
Właśnie Nowoczesna zdaje się jutro ma się roz- rozwiązać.
Sformalizowanie związku partnerskiego, który trwa od...
<laughs> No właśnie, to jest ciekawe.
Nowoczesna w ogóle ma się rozwiązać chyba jutro, tak? Yy, formalnie.
No tak, bo to pewnie, pewnie formalnie tak musi nastąpić, żeby, żeby zostać wchłonięta.
Mhm. Po dziesięciu latach.
Poza tym tam jeszcze jest kwestia chyba zadłużenia jakiegoś, które ta partia ma wobec między innymi Polsatu, jak się dowiedziałem wczoraj.
Tak, oni tam nie mają przecież, nie mają, nie mają przecież tych dotacji partyjnych, bo tam coś ktoś źle przepisał.
Mhm.
A powiedz mi, a fuzja, myślisz, to wynika z tego, że będą się łączyć, czy fuzja, że coś wystrzeli?
Ja myślę, że to nie jest ta fuzja, która w tej chwili <laughs> wystrzeli jakoś szczególnie. To jest po prostu sformalizowanie czegoś, co, co trwa od lat. No nawet nawet yy, Platforma Obywatelska już od paru lat się właściwie nie posługuje nazwą Platforma Obywatelska, tylko Koalicja Obywatelska, zwróćcie uwagę.
Mhm. A masz przeciek, jak będzie się nazywała nowa partia?
Znaczy,
Bo straszna tajemnica jest jakaś.
znaczy jeśli się będzie nazywała inaczej niż Koalicja Obywatelska, to chyba bym zgłupiał. No, <laughs> jak to promować i po co właściwie?
Mhm.
Nie, wydaje mi się, że będzie się nazywała po prostu Koalicja Obywatelska.
Koalicja.
Tak podpowiadała logika i yy, znaczy, no, jeżeli yy, chciałbyś w tych sondażach zachować jakąś rozpoznawalność, to chyba nie nazwałbyś się jakiś zielone ludki skądś tam.
No i nie wiem, nie wiem, w polskiej polityce nie takie rzeczy się widziało już.
Ale może, może, może właśnie będzie taki trend, że może zróbmy coś nowego.
Zielone Ludki Obywatelskie, tak.
Na przykład.
No był taki trend w polskiej polityce, że partie miały w nazwie imię i nazwisko lidera na przykład.
No i jak to się skończyło dla Polski Szymona Hołowni dwa tysiące pięćdziesiąt?
Nawet jest taka jedna, tak. No Pawła Kukiza też. Yy...
Nowoczesna Ryszarda Petru była, czy nie? Czy mi się wydaje?
Nie.
Nie była.
Nie, była, była na początku.
Petru też?
Była chyba na początku, tak.
Tak, tak.
No, no to widzicie. Jeszcze był ten przecież.
Janusz Palikot jeszcze miał swoją nazwę.
O właśnie, o właśnie, o właśnie.
O, no właśnie, więc chyba Donald Tusk tą drogą jednak nie pójdzie.
Nie no, myślę, że jest za, za zbyt doświadczonym politykiem, <laughs> żeby na coś takiego iść. Nie no, myślę, że będzie się po prostu nazywać Koalicja Obywatelska. Znaczy, gdybym miał postawić, czego nie robię, ale gdybym miał postawić jakiekolwiek pieniądze, to, to, to jest znak rozpoznawalny, używany już od kilku lat.
No a w sumie politykom chodzi o to, biją się o tę rozpoznawalność w sondażach.
Tak. I to obywatelska, nie? Tutaj jest ważne w tej nazwie.
Tak.
Ale tak naprawdę czemu to ma służyć? No bo rozumiem, że jesteśmy na półmetku yy, kadencji, prawda? No i to jest takie, takie już nowe otwarcie, yy, jakby stworzenie nowego, nowego startu, nowego wizerunku na te dwa lata, no powiedzmy sobie szczerze, kampanii wyborczej. Yy,
Wiesz co, to jest taka, ja bym to nazwał taką restrukturyzacją w ramach korporacji, bo, <laughs> no bo to jest jednak od, od iluś lat jedna korporacja, tylko powiedzmy połączyły się różne spółki, wspólnie działają, a teraz chodzi o sformalizowanie takiego bezpośredniego nadzoru, że to Donald Tusk jest.
tak, w ramach, teraz to bardzo modne w korporacjach, w ramach jednego hubu. <laughs> tak, tak, no ja,
Jedno podwozie i wiesz...
ja myślę, że tacy postronni obserwatorzy polityki, którzy się nie, którzy się nie zagłębiają, tak, którzy się nie zagłębiają zbytnio, no to i tak mieli chyba takie przeświadczenie, że czy Barbara Nowacka, czy Dariusz Joński, którzy są członkami Inicjatywy Polskiej, prawda?
Synergia to się nazywa. Tworzenie synergii. No widzisz, to, to, to tu mnie zdziwiłeś, bo Barbara Nowacka kojarzyłem, a na przykład Jońskiego nie kojarzyłem z Inicjatywą Polską.
A no właśnie, i że, że jakby to tak czy inaczej w tej świadomości ogólnej, tak, te, te, te osoby, tak, te osoby i tak, i tak, i tak już jakby yy, sytuowały te osoby w, w Platformie Obywatelskiej, czy no, czy szerzej w Koalicji Obywatelskiej, teraz to stanie się faktem.
Więc dla takich użytkowników właśnie jest ten ruch robiony, że...
No a ta, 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 te, ten, ten, te pisowskie spotkanie. Yy, no bo tam jakieś mają być podwaliny pod nowy program, który na wiosną ma być yy, podobno ogłaszany. Jak ty to widzisz? Czy to jest tylko taka reakcja na, na to, że spotyka się Platforma, czy, czy rzeczywiście za tym idzie coś więcej?
Nie, nie, wydaje mi się, że to, to było wcześniej organizowane. Zresztą to jest...
Odwrotnie jest, nie?
Tak, tak, że, że to raczej Platforma z tym wbiła się w ten, w ten weekend, który,
Mhm, okej. Mhm.
Mhm.
który PiS sobie wcześniej rezerwowało. To PiS ma taką e, niezwykłą umiejętność w tworzeniu takich dużych wydarzeń, które no jakby się tak poskrobać bliżej, to one są trochę jednak wydmuszkami, ale sprawiają wrażenie, że tam się coś dzieje, że jest jakiś ferment programowy.
Dyskusja, panele.
Tak, tak. Jest, jest dużo gości, oni wprawdzie nie, nie mówią niczego nowego ponad to, co już wiemy i, i ten kierunek, którego już e, przez osiem lat e, zaznaliśmy szczęśliwie i, i z nim skończyliśmy na razie. E, ale mamy takie wrażenie, że, że, że coś się dzieje, że ta partia dyskutuje, że pojawiają się jacyś goście. Oni są wprawdzie z, z jednej orbity, bo tam nie ma aż tak dużego fermentu, żeby dopuścić tę, tę dyskusję.
Ale podkładka pod fakturę jest.
E, tak, ale, ale coś się dzieje i przecież za czasów, za czasów rządów PiS mieliśmy tych kongresów takich programowych, to mieliśmy strasznie dużo, był ten w Jasionce pięćset dziewięćdziesiąt, tak, Przysucha e, i, i tam Naprawdę, jak się patrzy na to z boku i się nie, nie wgryza w te szczegóły, to można odnieść wrażenie, że tam się całkiem dużo dzieje.
Przysłucha.
Co więcej, ja wam powiem, że po, w poniedziałek, po, po tym kongresie programowym PiSu jest kolejna impreza. To jest niby formalnie Poznański Kongres Gospodarczy, ale jak sobie zobaczycie na program i na gości, którzy tam będą przemawiać, to zaczyna się od wielkiego boom, czyli Karol Nawrocki występuje z keynote speech.
Mhm.
Fireside Chat jest z Pawłem Szefernakerem.
Mm.
Następnego dnia keynote speech ma Mateusz Morawiecki. Naprawdę dużo, dużo z prawicy osób tam opanowało te, te kolejne. Oczywiście, żeby nie było, że tylko, ale, ale bardzo dużo. No mój ulubiony panel, który będzie w poniedziałek, to jest Czy feminizm pomaga kobietom? Dyskutować będą posłanka Paulina Matysiak i Marcin Horała.
Myślałem, że sami faceci będą.
A z drugiej strony, przepraszam, są jeszcze Igrzyska Wolności w Łodzi w ten weekend, gdzie też sporo osób, jak rozumiem, z, z, ze środowiska Koalicji Obywatelskiej pewnie też yy, wystąpi i też będzie brało udział w różnych panelach.
Nie. No każdy chciałby zobaczyć na żywo George'a Clooney'a, który będzie honorowym gościem.
No to przede wszystkim.
No, słuchajcie. A powiedz jeszcze, co ty sądzisz o tej na nowo wybuchłej aferze z Pegasusem?
Hmm. Dlaczego to jeszcze nie jest rozliczone?
Hmm.
To, to właściwie jedyny komentarz.
Bo jeszcze nic nie jest rozliczone chyba to.
Nic nie jest rozliczone. Tam z, znika, zdaje się, bo też kilka dni temu się okazało, że coraz mniej jest tych potwierdzonych przypadków
Ingerencji. Mhm.
ingerencji, podsłuchu. Tu jest sprawa, o której właściwie wszyscy, no tu się dowiedzieliśmy, że, że córka premiera ma status pokrzywdzonej w tej sprawie, to formalnie.
I prawdopodobnie żona też.
I prawdopodobnie żona. Formalnie to się odbywało tak, że Pegasusa miał założonego Roman Giertych, a ponieważ on obsługiwał rodzinę Tusków w wielu sprawach, więc siłą rzeczy każde jego połączenie z tego zapegasusowanego telefonu było, było nagrywane.
Mhm. Mhm. I przypadkiem zapomniano skasować.
I przypadkiem zapomniano skasować. To jest historia, w której akt oskarżenia już został wystawiony przeciwko byłemu wiceszefowi C B A e, oraz próbowano pociągnąć do odpowiedzialności, uchylić immunitet Bogdanowi Święczkowskiemu, który był wtedy prokuratorem krajowym i wydał polecenie swojemu zastęp- prokuratorowi, który prowadził śledztwo, żeby te wszystkie rzeczy, które miały zostać skasowane, żeby zostały skopiowane, żeby on tam sobie mógł je przeglądać.
Mhm. Na piętnastu nośnikach, tak.
Tak, tak. Więc tutaj oczywiście wszystkie, wszystkie nagrania objęte tajemnicą adwokacką, bo co by nie mówić, Roman Giertych jest adwokatem i występował tutaj w roli adwokata wobec i Katarzyny Tusk, i, i Donalda Tuska w, w kilku sprawach.
Mhm.
I wszystkie te nagrania, no, zgodnie z regulaminem samym C B A, powinny zostać po prostu skasowane. A nie zostały.
Kto by się tam przejmował takimi drobnościami?
I potem zaczęły wypływać te i inne nagrania przypadkowo zupełnie w mediach prawicowych.
Czyli co, sytuacja jest rozwojowa?
Absolutnie.
Znaczy przynajmniej miejmy taką nadzieję, że ona będzie rozwojowa.
No dobrze, no to będziemy się oczywiście przyglądać. Cóż nam pozostaje w, w takim wypadku powiedzieć innego?
Że bardzo dziękujemy Dariuszowi Ćwiklakowi, że przyszedł do nas i nas trochę oświecił tutaj. Bardzo dziękujemy, Darku.
Dziękuję bardzo i y, oby słonecznego dnia jeszcze, przynajmniej po południu.
Wszystkim, wszystkim Państwu życzymy.
Gdziekolwiek, nie?
Nie tylko w Budżibie.
Nie tylko w Budżibie. <laughs>
Radio Nowy Świat.
Pion i poziom.